No cześć, dzień dobry. Słuchajcie, taki odcinek informacyjny. Dzisiaj krótki informacyjny odcinek odnośnie tego, co się dzieje na kanale. Bo pewnie od jakiegoś czasu zauważyliście, że odcinków to jest tak jak na lekarstwo. Mało co się pojawiało. Nawet chwilami częściej były live'y niż odcinki. To z tego względu, że chciałem sobie troszeczkę takiego luzu zrobić, dłuższego, takiego odpoczynku od takich intensywnych nagrywek. Tak, i ostatnio sporo live'ów zaczęło się pojawiać, trochę ich więcej. Stwierdziłem, że troszkę będę nad live'ami nadrabiał te pustki odcinkowe. I tak też miało być przez święta, bo że będą te live'y praktycznie codziennie, albo prawie że codziennie. Tak jak to miało ostatnio miejsce, że dość często tych live'ów było, ale sytuacja się zmieniła. Zmieniła się to dość tak diametralnie się zmieniła i dyplomatycznie rzecz ujmując, sytuacja rodzinna. Ta z tych bardziej smutnych. Niech wam kolor koszulki co nieco podpowie, reszty się możecie domyślić. Dokładniejszą informację, co się stało, podałem na Discordzie, na Płotkach Neresji, na którym zresztą też najczęściej tam można mnie spotkać, jeśli chodzi o jakąś komunikację pozagamingową, poza YouTube'ową. W związku z tym też no nie będzie przez święta odcinków, live'ów, bo nie mam nawet nic w zapasie, żebym mógł wam coś wrzucić, a no wiadomo, nie mam głowy do tej chwili do nagrywania czegokolwiek nowego, jakichś odcinków. Będę się pojawiał u Purposza, myślę, gdzieś tam w odcinkach u niego. Niemniej tutaj na kanał nie będę nagrywał nic, nie mam po prostu weny na razie na nagrywanie. Myślę, że można się domyślić, tak, można to zrozumieć. Mam taką nadzieję, że to rozumiecie, o co się rozchodzi. Także tak, będzie taka po prostu już przerwa dłuższa. Jak długa? Nie mam pojęcia, czy to będzie tydzień, czy to będzie dwa, miesiąc, nie wiem. Ciężko jest mi po prostu powiedzieć. No, to nie jest taka rzecz, którą się jest w stanie ustawić, że od wtedy do wtedy i coś tylko, no. Także tak.
Czy coś jeszcze miałem powiedzieć? Nie wiem. Poza tym, że nagrywam to trzeci raz. Bo pierwszym razem coś źle poustawiałem i się źle nagrało. Drugim razem było słychać moją złowieszczą lodówkę w tle. Do tego coś się mi rozłączyło i połączyło i było dziwny dźwięk słychać odpinania, podpinania urządzenia. Mam nadzieję, że teraz tego nie ma, bo mam podsłuch w tej chwili wyłączony. Mam nadzieję, że się nagrało dobrze. Dobra, no. Co miałem powiedzieć, to powiedziałem. Chyba. Jak o czymś zapomniałem, no to gdzieś możecie, nie wiem, najlepiej na Discordzie chyba na PW dopytać ewentualnie. Aczkolwiek tutaj już no, kilka osób myślę wie, więc ewentualnie poczta pantoflowa zadziała. Tak. Ja kończę odcinek informacyjny i życzę wam mimo wszystko spokojnych świąt, przede wszystkim rodzinnych. Tak. To tyle. Na razie. Cześć.